Cześć, tu Szymek, kontynuujemy misję. Idziemy po buty dla Lawan, która nie chce iść z nami.
Idź tam, Aiden. Masz u mnie dług, pamiętasz?
Tak, pamiętam, pamiętam. No dobra, to lecimy. A mogę na... Ważne. Dobra. Więc buty dla Lawan. Nie wiem, czy ten odcinek będzie długi, czy nie. Nagrywam go od razu po poprzednim odcinku, więc to zobaczymy. Nie wiem, czemu ona mi każe tu iść. Czy ona mnie poszła wystawić, czy co, ale mam nadzieję, że nie. Uuu. Pojemnik.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
On był po prostu tak. I ciut na lewo.
Jestem w środku.
Niczego nie dotykaj. Znajdź mi te buty.
Co mogło cię tu tak wystraszyć? Fajnie. Ciekawe, czy działa. Nasza składanka? Hmm. Znam nieco inną Lawan.
O, trochę. Czyli musiała mieć trochę...
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Męskie buty?
Ojojoj. Chyba nie jest szczęśliwą kobietą.
Hmm, milusio.
Nie mogę otworzyć, no. Jest wyjście wyżej, okej.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
No, Lawan. Kto by przypuszczał?
Mhm.
Znalazłeś je już?
Nie, nie, nie.
Wybacz, nigdzie nie widzę czerwonego pudła.
Za słabo szukasz, Fajfusie. Jest jeszcze jeden pokój, za dyktą.
Jak mnie wyzywa. Czekajcie, bo mówiła, że jest jeszcze jeden pokój.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
No. Dyktą, czyli tutaj, tak? Okay. A jak tu wejść? Chyba nie o tą stronę chodziło. Czy nie? Albo pod spodem? O.
Lawan? Wyglądasz prawie na... na szczęśliwą.
Może jej go przypominam, dlatego się tak martwi.
Przytulne gniazdko. Nie byłaś tu sama. On wciąż tu mieszka?
Nikt tam nie mieszka. Znajdź te buty i skończ z debilnymi pytaniami.
Jezu, co taka agresywna.
Wolisz dziurę w rybim oku niż tę miejscówkę?
Ta dziura to mój dom. Najpotrzebniejsze rzeczy wzięłam ze sobą. No, poza butami.
Okej. Sorry, miałem nic innego nie dotykać, ale to co? Uuu, kurde, jak gra nas, kurczę, rozpieszcza. No, ładny domek. Ładne mieszkanko takie, jak na takie czasy. Ja nie widzę tu żadnych butów.
Rocznik dwa tysiące dwudziesty piąty. Te butelki są warte fortunę.
Kurde. A który tu mamy rok? Bo nie pamiętam. Tak serio nie pamiętam. No nic tu nie ma. Sąsiad chyba remont robi tutaj na górze w ogóle o niej.
Chyba spędzali tu mnóstwo czasu.
Lawan, znalazłem twoje buty.
Świetnie, a teraz stamtąd spierdalaj.
Hm.
Szkoda, to przytulne gniazdko z winkiem i niezłym widokiem. I z muzyką. Odkrywam tu nowe oblicze Lawan. I wiesz co? Nie winię tego gościa, że ją lubił. Kimkolwiek był.
Wal się, Aiden.
Hej, ja, ja wcale... Lawan, czekaj! Co? Hakon! Ty gnoju!
Aha! Co?
Niech sobie chwile i tygodnie gonią. To trwa i trwa, aż grubli zgotują niebiosa. Szlag, Lawan!
Ja pierdzielę. Dlatego go chcę. Ale ona to zrobiła umyślnie, bo wiedziała, że tam jest to zdjęcie, żebym zobaczył, czy jak? Zapomniała o nim. Ojej.
Lawan, jesteś tam? No weź, nie chciałem cię urazić.
Spotkajmy się na moim dachu. Masz tam na mnie czekać. Oddasz mi buty i możesz spierdalać.
Oczywiście poszłaś tam, gdzie chodzisz, gdy się wkurzysz.
Ech. Sorry. Nie rzucajcie we mnie nawet. Ale podmiot. A pierdzielę. Co jest?
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Tak, kwarantanna to jest.
A bo tu jest znak zapytania. A, bo tu jest konwój, dobra. Jak tu ci wejść na ten dach? Nie było linki czasem? W dźwigu chyba, nie? Czy nie? Już nie, już źle pamiętam. Bo to inne miejsce było. A, to idę w tą stronę.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
czterdzieści metrów. Też nie. Ostatnie. A zaraz to ogarnę i się widzimy, bo nie ma sensu tak biegać. Więc... Jest coś żółtego. O! Nie! Przeleciałem. No to chyba tutaj mam iść, bo jak jest żółte, nie widzę innego wejścia na dach tutaj. Kurde, znowu spinaczka. To tyle on będzie ciężej wejść chyba niż na tamtej misji. Pewnie. Op. To akurat na dach musiała wyjść. Tędy? Dobra, nie widzę żółtych tych. Gdzie teraz? A tu. O kurde. E! No to niezłe skakanie, kurde. Nie żyjesz. Hardkorowe buty dla Lawan. Ciężka misja. O. Nie wiem czemu, co to jest za ciemna strefa tutaj. To jest bezpieczna strefa. Nie ogarniam tego. Czemu tu biegać nie mogę?
Halo? Proszę biegać. Najpierw tu. Hop. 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 O Jezus. Potknąłem się. Hop. Co jest z tą liną nie tak? Tak chyba wyjdziemy na dach.
Nie zabijajcie mnie! Nie chcę umierać!
Mhm, to jest szmatka kolejna. Ech, to skomplikowane wejścia. Nie jest łatwo, no, jakby to powiedzieć. Co jest? Haka chciałem użyć, ale najwidoczniej nie mogę. Dobra, bo to były <laughs> rury, a ja ich nie widziałem. Hop. Nie zwróciłem na nie uwagi wcześniej. Uwagi. Hop. Fajnie, że bijam wszystko w tą sprawność, to przynajmniej nie męczę zrobieniem tych zadań. A w drugą stronę? To jest dach obok? Nie mogę? Jakby tą linę zdodżować i tak zrobić? To wiecie, co się stanie. E, jednak nie zginąłem, jednak przeskoczyłem, kappa. To za zbijanie butelek w ogóle. Już jak będzie lina, to nie będę kombinował z takim czymś. Jezu, to... Dach. Mam tu chwila, to jest drop ogólnie. Już tu jestem, to już podejdę, co nie? Bateria.
Jest linka, dobra. Niepotrzebnie tu skakiwałem. W razie. Dobra, Lawan, lecę po ciebie. Ach. Ale to ja mam na nią czekać, to niby, ta?
Masz. Twoje buty. Lepiej weź też to. Nie miałem pojęcia, że byłaś z Hakonem.
A myślisz, że dlaczego chcę go sprzątnąć?
No tak, to logiczne.
To, że ktoś czyta poezję, nie znaczy, że nie zasługuje na śmierć.
Zerwaliście ze sobą dlatego, że zostawił Franka, czy zostawił Franka, bo zerwaliście?
Ach, naprawdę nie ma teraz sensu tego analizować.
Właśnie, nie znam powodu jeszcze.
Cokolwiek między nami zaszło, to był wielki błąd. Nie powinnam być aż tak naiwna. Dlatego nie chciałam, żebyś tam węszył. Do kurwy nędzy, mogłeś to uszanować.
Sorry.
Przepraszam.
Zapomnij, że tam byliśmy. Zostaw mnie w spokoju.
A co kleję?
Lawan, co się dzieje?
Ale jesteś upierdliwy.
Teraz zauważyłaś?
Wiedz, że zajebiście nie lubię biadolenia.
Mówienie o swoich uczuciach to nie biadolenie.
Dobra, możesz tu zostać jak chcesz. Tylko mi nie przeszkadzaj. Jestem zajęta.
Upijaniem się?
Nie, głupku. Podziwianiem gwiazd.
Patrz, widać wielką niedźwiedzicę.
Hmm, aleś ty mądry. Tylko że to nie jest wielka niedźwiedzica.
Ups, <laughs> ale warto było spróbować. Znasz jeszcze jakieś gwiazdozbiory?
Tak. Za dawnych czasów Frank sporo nauczył mnie o nocnym niebie. Kiedy budowaliśmy rybie oko, lubiłam wspinać się po rusztowaniu na dach. Frank przyłaził i gadał, że jest za zimno, za późno i takie tam. Zawsze kończyło się na tym, że godzinami opowiadał mi historię, a ja uwielbiałam go słuchać. Gwiazdy widać jak na dłoni i zdają się być tak blisko, że mógłbyś chwycić je za jajca. <laughs> Frank zawsze tak mówił. Fajne, co? A co z tobą, Aiden?
Co ze mną?
Czy pielgrzymom można złamać serce?
O kurde. O Jezus. O to.
To działa raczej w drugą stronę. Pielgrzymi prędzej rozkochują w sobie i porzucają. Wiecznie w trasie.
Rozkochujesz w sobie i porzucasz?
Po prostu dążę do celu.
Hmm. W takim razie twoim gwiazdozbiorem będzie Orion.
Oj, chyba zły ten.
Myśliwy. Jest tam. Mamy szczęście, bo nie jest widoczny przez cały rok. Pojawia się i znika. Jak wy, pielgrzymi.
Wymyślasz to, żeby zrobić na mnie wrażenie.
Może? A może nie? Udało mi się?
<laughs> Nawet tak. A tamten wiersz?
To tylko słowa, Aiden.
Słowa mają znaczenie.
Nie błaznem czasu jest miłość, choć po nią, po różelic jej, sięga jego kosa. Niech sobie chwile i tygodnie gonią.
Tylko słowa, co?
Tak, tylko słowa.
Zapytamy o tego Hakona.
To poznałaś Hakona, kiedy budowaliście rybie oko z Frankiem?
Już. Mam nadzieję, że się nie wkurzy.
On i Frank trzymali się zazwyczaj razem. Przyjaźnili się. Sprawa jest naprawdę prosta. Byłam młodą dziewczyną, szukałam atencji. A on lubił się zabawić.
Mhm.
Przynajmniej dostałam nauczkę. Na całe życie.
Wciąż ci zależy, co? Inaczej po co kazałabyś mi tam wejść?
Tak, zależy mi, Aiden. Zależy mi na tym, kim się stałam. Dlatego nie chciałam tam wracać. Żeby słaba dziewczynka, która tam mieszkała, nie wzięła nade mną góry. Kiedyś jej nienawidziłam. Teraz po prostu mam ją gdzieś.
Hmm, lepiej, lepiej chodźmy spać.
Aiden, jak spotkam Hakona, zabiję go. Krótka piłka. Nie próbuj mnie powstrzymać.
Dobra, ale zemsta nie sprawi, że poczujesz się lepiej.
Nie zrobię tego dla siebie, tylko dla Franka. Pomszczę wszystkich, którzy zginęli tamtej nocy. Zgasło wtedy wiele gwiazd. Hakon jest mocny w gębie, ale jak przyszło co do czego, zostawił przyjaciół na pewną śmierć. Pokazał swoje prawdziwe oblicze. Jebany tchórz.
Kurde.
Czasu już nie cofniesz.
Fakt. Hm. Ale mogę posłać gościa do grobu. I to zrobię. No. Dobrej nocy, Aiden.
Kurde, zawzięta jest.
Lawan? Lawan, jesteś tam?
Poszło.
O, dziwne.
Sadgę, że nas zostawiła.
Lawan, słyszysz mnie?
Spokojnie, wróci. Noc pod gwiezdnym baldachimem to niezapomniane przeżycie.
Skąd ty to... Juan, skoro masz szpiegów, to po co ci ja?
Bo nauczenie pielgrzyma szpiegowania jest prostsze niż nauczenie szpiega skakania po dachach.
Skoro taki z ciebie ekspert, to daj mi informacje, których potrzebuję.
Dobra. Okazuje się, że ten twój doktor z G R E ukrywa się w Old Villedor. Ale najpierw chodź na statek. Tam usłyszysz resztę.
Na statek? W siedzibie S P. Czyli wątek sprawa na razie nam się zamyka i lecimy dalej z tamtym wątkiem. No dobra. Ciekawe, ciekawi mnie, czy te wybory mają jakiś duży wpływ na to, co ten... Tego puszczenie... Podczas... O, właśnie, to jest porządku. Idziemy zwinniejsi, że tak powiem. Cóż, my tu mamy bezpieczną strefę odkrytą ogólnie na tym dachu. Tylko na dole, chyba tylko na dole. Gdzie mamy iść do S P ków, dobra. Jest ta mapa cała do odkrycia, bo musiał streamka z tego zrobić.
No, jak zadymki nie ma, on tam walczy na solo, bo bez internetu może grać solo. Odpalić tą grę chociaż i przechodzić. Więc e, ja to chyba solo też zrobię na jakimś streamku. Na razie kończę. Krótki odcinek, bo krótki, no i oczywiście rzut liną na zakończenie. Także dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. No, przynajmniej mamy wątek rozwinięty z Lawan. No, zobaczymy, co się dalej stanie. Coś czuję, że będę stawiony pod ścianą i będą walczyć razem i będę miał do wyboru albo pomóc Hakonowi, albo pomóc Lawan. Mam nadzieję, że będzie opcja, żeby tu pominąć tą pomoc ewentualnie i nie pomagać ani jednej, ani drugiej stronie. Ale ja tak podejrzewam, to nie znaczy, że tak musi być, nie? A jak nie będzie tej opcji i będę musiał wybrać pomiędzy jedną osobą a drugą, to nie spodoba mi się to. Mimo że Hakon na razie ma u nas minus, a Lawan no nie za bardzo. Mm, no ale wolałbym się jednak nie mieszać w własne sprawy, nie? Wiecie o co chodzi. Dobra, to no, nic. Do następnego, ciao.